Dzisiaj chcę Ci opowiedzieć taką historię, która przydarzyła nam się całkiem niedawno. Wyjeżdżamy rano do szkoły, i zawsze samochody mamy zaparkowane wewnątrz w naszym ogrodzie. I aby wyjechać, bo trzeba wyjechać przez bramę. Więc wychodzimy jak zwykle w pośpiechu, rano, wcześnie, i odnajdujemy w bramie wielką białą furgonetkę zaparkowaną, która uniemożliwia wyjazd. Nie sposób, nie sposób ominąć furgonetkę, nie sposób yy, wyjechać przez drugą bramę, porkę. Druga brama nie istnieje, więc głowimy się, co, co, co teraz mamy z tym, z tym fantem zrobić. Więc siostry mm, tak naprawdę w pierwszym momencie yy, troszeczkę się zablokowałyśmy, nie wiedziałyśmy, co mamy zrobić. Jedna z sióstr yy, próbowała otworzyć drzwi, chciała sprawdzić, czy furgonetka jest otwarta. Furgonetka, oczywiście, była zamknięta. Ale druga siostra stwierdziła, że obejdzie samochód i zobaczy, czy sprawdzi, czy drzwi od drugiej strony nie są otwarte. I rzeczywiście drzwi od drugiej strony z drugiej strony od strony pasażera furgonetki były otwarte. Więc co zrobiłyśmy? Otworzył, zwolniłyśmy ręczny hamulec i wszystkie było nas dużo, oczywiście, przepchnęłyśmy furgonetkę, żeby, żeby uwolnić, uwolnić, dostęp do, uwolnić dostęp do bramy wyjazdowej. I co, czego nas uczy ta historia, o czym nam mówi? Że jakiekolwiek trudności nas, jakiekolwiek trudności nie spotykamy w życiu, to zawsze z tych trudności jest pewne rozwiązanie. Tylko czasami, rozwiązanie już istnieje, tylko czasami potrzebujemy wysilić się bardziej o mniej, aby to aby to rozwiązanie odnaleźć. W tej sytuacji rozwiązanie istniało, bo furgonetka była otwarta, tylko na pierwszy rzut oka nie, to rozwiązanie nie było dla nas dostępne. Potrzeba było podjąć pewien minimalny wysiłek, aby znaleźć rozwiązanie. Także zapraszam Cię, żebyś się nie zniechęcał, żebyś szukał rozwiązań na sytuacje, które, które spotykasz w swoim życiu, które przeżywasz, bo te rozwiązania istnieją, ale potrzeba w nie wierzyć i potrzeba ich też szukać z wytrwałością. Dzisiaj, jako Boży przypadek, opowiem Wam historię pewnego chłopca, nastoletniego chłopca, e, który bardzo cierpiał, dlatego że e, jego rodzina przechodziła e, kryzys finansowy. E, Wychowywała się z mamą. E, była to samotna matka, e, która miała tego jedynego syna i musiała zadbać o, o utrzymanie siebie i jego. I przed taki moment, kiedy ten chłopiec opowiada, że y, słyszał w nocy płacz mamy. Co noc za ścianą słyszał, jak mama płacze. I on się strasznie z tego powodu martwił, dlatego że no, wiedział, że są jakieś trudności. Nie wiedział dokładnie o co chodzi, dlatego że w ciągu dnia y, mama nie mówiła o tym. Mama w ciągu dnia zawsze chodziła uśmiechnięta, y, zawsze śpiewała, zawsze mówiła, nie martw się. I kiedy, przy, kiedy on słyszał, jak rozmawia z kimś innym, albo ktoś inny, y, jakiś znajomy, czy ktoś z rodziny, przychodził i, i żalił się, a Jesteście biedni, albo. Y, mama zawsze mówiła: Nie martw się, Bóg się zatroszczy, Bóg się zatroszczy. Ale on nie, nie, jakby nie wierzył temu, że, y, że mama rzeczywiście sądzi, że Bóg się zatroszczy, dlatego że co on odsłyszał jej płacz. I cierpiał z tego powodu bardzo. Któreś nocy y, płacz obudził go. Bo był, bardziej, yy, był jeszcze głośniejszy niż zwykle i nie wytrzymał. Chciał pocieszyć mamę. Wszedł do, do sypialni mamy i ujrzał, że mama modli się na kolanach i płacze ze wzruszenia. I słyszał, jak mówi: Panie Boże, dziękuję Ci za tę trudną sytuację, dziękuję Ci za te trudy, dziękuję Ci za to, że ja sama muszę to nieść, dlatego że dzięki temu Ty jesteś tym, który to niesie ze mną, dlatego że dzięki tym trudnym okolicznościom, ja mogę doświadczać Twojej obecności. Dziękuję Ci za to, że dajesz mi się jak nigdy wcześniej. Chłopiec nie mógł wytrzymać. Podbiegł do mamy, przytulił ją i zaczął płakać razem z nią. I dopiero wtedy zdał sobie sprawę, jak wielka była wiara jego mamy, jak wielka była wiara w Bożą Moc. I rzeczywiście, rzeczywiście, wiara czyni cuda i przemienia każdą sytuację, choćby po ludzku była trudna. I Boża obecność przy tobie jest dużo większym podarunkiem, jest dużo większym prezentem niż mm, obfitość, niż pieniądze, niż bogactwa. Ta kobieta nie miała nic, miała trudności, niosła ciężki krzyż, ale wiedziała, że ma Boga przy boku i to jej wystarczało. To sprawiało, że płakała ze wzruszenia każdej nocy. Mam nadzieję, że ta historia pomoże Tobie również przeżywać trudności razem z Bogiem. Pozwoli Bogu pocieszać Cię i pomagać Ci w tych trudnościach, abyś wiedział, że nie jesteś sam. Bóg jest przy Tobie i to wystarczy.